Na pewno po live pogadacie. <laughs>
Czyli rozumiem, że mogę do ciebie później zadzwonić, Eryk?
Kurczę, właśnie nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Eryk, Eryk, to jest dobry pomysł.
Mimo wszystko.
Jeśli pokażesz, to jest dobry pomysł. Proszę cię, odbierz ode mnie telefon.
Tak, i to co piszecie, tak, mam egzamin o 8 kawałkiem, tak.
No właśnie.
Dobrze, Widzicie, i to jest właśnie to, o czym ja wam mówiłam, że cokolwiek byśmy tutaj nie powiedzieli i jemu, i jej, oni i tak.
Egzamin na prawo jazdy. <laughs>
Prawda, to nie jest śmieszne, to jest straszne, bo za miesiąc, za dwa będzie taka sama narracja.
Ja wierzę w to, że nie będzie. Może się wszystko jakoś ułoży.
Eryk, powiedziałeś tutaj nam wszystkim, że nie chcesz kontaktu, po czym Klaudia ciebie pyta i no, Kinia powiedziała, że pogadacie.
Ale on się już nie da zmanipulować.
No tak, no.
On wie, czego chce. No, na pewno porozmawia ze mną.
Dobrze, dobrze.
Nie wiem, czy...
Abstrahując już od waszej relacji, która jest śmieszna, tragikomiczna,
No jest śmieszna, niestety.
<laughs>
chciałabym, jeżeli jest już tutaj tyle osób, wszyscy są ciekawi.
Tak?
Eryk, jeżeli chcesz, możesz zejść na chwilę z okna, bo tutaj teraz nie będziemy cię potrzebować.
No okej.
Twoje multikonta.
No słucham.
Teraz, uwaga, zanim się wkurzysz bardzo potężnie, chciałabym ci coś puścić. Dobrze? Tylko poczekaj, znajdę to na YouTubie.
Mhm.
Dobrze? Zaczekaj.
Dobra.
A was bardzo proszę, żebyście się na chwilę opanowali. Mówisz, że multikonta nie są twoje.
Tak, nie są moje i dlatego zawsze ciągle powtarzam, że jeżeli ktoś mi to zarzuca, to niech idzie na policję, ale tylko pod warunkiem, jeżeli te konta faktycznie obrażają, grożą komuś, różnie jest.
Dobrze. Zanim przejdziemy do tego, co chcę pokazać, zapytam się o policję. Dlaczego ty w takim razie nie pójdziesz sama na policję, bo to ty jesteś osobą publiczną, to tobie to zarzucają, tobie zarzucają rzeczy, których ty mówisz, że ty nie robisz. Dlaczego ty nie pójdziesz na policję, żeby oni jakoś sprawdzili, kto się pod ciebie podszywa, kto może, kto de facto obraża twoje...
Tak się. Tak się składa, Kinga. Tak się składa, Kinga, że ja w ciągu ostatnich 3 lat byłam już 2 razy na policji w tej sprawie. Niestety oni zrobili tylko bezsensowną notatkę, która nic nie wniosła. I powiedzieli, że ja muszę zrobić rozprawę cywilną, czyli to są koszta, ogromne koszta, żebym ja ewentualnie mogła namierzyć to i tych hejterów wszystkich, wiesz, ukarać i dlatego stwierdziliśmy, że nie będziemy tego robić, no bo są ogromne koszta. Dlatego stwierdziłam, że nie będę tej sytuacji wyjaśniać. Na tyle, żebym ja musiała płacić za to i to jest najgorsze w tej sytuacji.
Dobrze.
Ale są notatki z nękania mnie, z multikont, są notatki z tego, co robili mi, wszystko.
Dobrze, dobrze. W takim razie puszczę ci teraz coś, co dostała jedna osoba na swoją skrzynkę. Puszczę to dwa razy.
Mhm.
Ustosunkuję się.
Nazwa konta tego, które to wysłało, Young and Beautiful.
Mhm.
I posłuchaj proszę do końca, bo ciebie tam słychać. Puszczę to dwa razy. Słyszałaś?
Tak, słyszałam i zaraz się ustosunkuję.
Byłaś tam ty.
Zaraz się ustosunkuję. Nie od dzisiaj wiadomo, że żyjemy w czasach, gdzie jest sztuczna inteligencja i różna technologia, gdzie można wszystko zrobić. A po drugie, to nie jest w moim celu, żebym ja, poważna osoba, w miarę poważna osoba, tak powiedzmy teraz w tym momencie, bo to, co było kiedyś, to się już nie liczy, brała, nie wiem, przykładała rękę do ust i robiła takie coś, opatrzcie. No, można zrobić to momentalnie. <laughs> Więc
Klaudia, chcesz mi wmówić, że ktoś wykorzystał sztuczną inteligencję, żeby zrobić pierda, a na końcu <laughs> wkleić twój głos mówiący o Jezu?
no, przecież to jest bardzo łatwe. Głosówki moje były w internecie przeróżne, bo gadało się, no różne wypowiedzi tak naprawdę. I to można doskonale skleić. Sztuczna inteligencja jest w stanie zrobić piosenki na kanale Klaudeliza, jakieś durne piosenki. I co za problem, jak ktoś weźmie rękę do ust i pierdnie sobie ręką, no to <laughs> ustami, no to jest normalna rzecz. Dlatego ja się nie boję tutaj przyznać, że to nie jestem ja. I ja nie wiem, jak z tym sobie poradzić, bo tych kont jest dużo ostatnio.
Okay.
Jakieś te, jak to było? Arbuzowa Zuza, jakaś Matylda Kwiecińska, co tam jeszcze był? Jakiś Janusz? Co to w ogóle się dzieje?
A proszę, żeby tutaj widownia mi tylko napisała, kiedy pojawił się taki pierwszy, pierwszy multik.
No właśnie, kiedy się pojawił?
Było?
Niech pomyślę. A lata temu, lata temu.
Przypomnijcie mi. Dobrze, poczekaj. Kiedy mniej więcej to było? Pamiętacie? Lata temu. Czyli lata temu podejrzewam, że jeszcze wtedy nikt nie słyszał na taką skalę o czymś takim jak AI i ta cała sztuczna inteligencja, o której mówisz, tak? Dobrze? Dobrze mówię?
No tak, tak, wtedy na pewno nie było. Na pewno takiego czegoś nie było wtedy.
No właśnie, więc skąd? Co, tamte multikonta to też była sztuczna inteligencja? A Marcin 000 to też manipulowałeś głosem, więc
Ale no wiesz, no ja się przyznaję tylko i wyłącznie do rzeczy, które robiłam, tak? I ja pamiętam, że jak hejterzy mnie gnębili, prześladowali, to ja tak odchodziłam z tego internetu, wracałam, co chwilę to samo było. Taka huśtawka nastrojów. No i w pewnym momencie tak siedziałam sobie, mówię, co tu zrobić, nie? I tak sobie nagrałam.
poczekajcie, ja otworzę okno, bo mi gorąco. Mów, mów, mów.
Mhm. Nagrałam sobie taki durny filmik z tym Marcinem 000 i tam gadałam, wiesz, tej siostrze bliźniaczce, taki zrobiłam prank. I wtedy coś tak odbiło takim echem. To było śmieszne dla niektórych, dla innych żałosne, ale to normalnie każdy ma prawo do swojej opinii, więc tam, wiesz, nie miałam problemu z tym. <laughs> I do dzisiaj pytają się, czy mam siostrę bliźniaczkę. No oczywiście to zrobiłam, się przyznaję, są dowody na to, się przyznaję do rzeczy, które zrobiłam, tak? A do rzeczy, które nie robię, to się nie przyznam. I multikonta to jest najgorsze pomówienie w mojej działalności. To od razu mówię.
Dobrze. A jak teraz bo mam jeszcze takie dwa pytania moje odnośnie multikont, później popytamy trochę tutaj z czatu.
Mhm. Jasne. Mhm.
Powiedz mi, jak to się dzieje, że za każdym razem, kiedy ktoś dzwonił, chyba dzwonił wtedy Idzik,
Mhm.
ty robiłaś live'a na Instagramie tutaj z konta Travel with Klaudia, a Idzik czy ktoś tam inny zadzwonił na jedno z multikont. I ty głowę miałeś cały czas na dole, momentalnie odrzuciło, ty nie byłaś chwilę w ogóle obecna na live'ie, tylko siedziałaś tak, konto napisało spierdalaj do Idzika i ty wróciłaś do żywych, a multik już nie odpowiadał i ty byłaś już później cały czas skupiona.
Mhm. A to tutaj tak słucham tego teraz? Czy nawet nie wiem, kiedy takie coś miało miejsce? Ani w ogóle twojej reakcji nie pamiętam, bo nie, na pewno takie coś nie miało miejsce.
Mhm. Dobra. A w takim razie powiedz mi, dzisiaj na to wpadłam, bo zaraz Idzik, zaraz będziecie wchodzić na okienka, spokojnie, powoli, wszystko po kolei.
Mhm.
Napisałeś do mnie na Instagramie. Tylko powiedz mi, ja nie mam swojego Instagrama przypiętego tutaj na TikToku, mam go tylko na Facebooku.
No.
Powiedz mi, skąd wiedziałaś, że Kinia stąd to jestem akurat ja, bo nie jestem kurek na imię.
Tak się składa, że mam świetną pamięć wzrokową do ludzi. Widziałam na TikToku ciebie i pamiętałam cię przed paru miesięcy, jak z Idzikiem pisaliście, że Kinia coś tam pisała na grupie na Klaudię, że byłaś hejterką, można powiedzieć wtedy, bo pisała.
Tylko że ja wtedy miałam inne profilowe. I chcesz mi powiedzieć, że moją nazwę na Instagramie, która się składa z randomowych liter, zapamiętałaś.
No ale ja wiem. Nie, nie, ja nie widziałam twojego, nie widziałam twoich tych liter, to nie chodzi o litery. Ja pamiętam z live'ów nad ciebie, jak tam.
Ale ja mam teraz inne profilowe niż jak miałam wtedy. Ja mam totalnie inne profilowe.
Ale ja ci mówię właśnie, że ja mam dobrą pamięć do twarzy. Ja widziałam live'a twojego tydzień temu, aż zdjęcie dostałam, screena od kogoś, a ten ktoś nie wysłał mi twojej nazwy z TikToka w ogóle, tylko tak ogólnie. Mówią, Klaudia, obgadują cię. I ja wtedy, jak ja pamiętam, poszłam spać wcześnie, że później z Erykiem gadałam. No i się budziłam w nocy i patrzę, obgadują mnie, nie? Ale nie wiedziałam, o co chodzi. I ja potem weszłam sobie na Instagrama, tam pisałam Kinga, Kinga, Kinia, Kinga, bo tam się kojarzyło z tą... Bo ktoś mi tam powiedział wtedy, że... Czekaj, gdzie to było? W którym momencie to było? Czekaj. Na tym live ostatnim, właśnie, u Eryka. Kinia było. No ja tam weszłam wtedy i patrzę i to coś ty na pewno, bo widziałam po tym profilowym po twarzach trochę skojarzyłam. No i napisałam do ciebie wtedy, że hej Kinga, miałam do ciebie napisać i tyle. Pogadałyśmy.
Myślę, że bardzo ciężko jest mnie skojarzyć z tym profilowym, a z tamtym profilowym, bo tam mordę, <laughs> buzię mam swoją bardzo, bardzo daleko od kamery, niżeli tutaj.
Ale ja pamiętam te litery też. Twoje, tą nazwę.
Pamiętasz moją nazwę? Poczekaj,
Tak, desę, coś tam, nie pamiętam.
ty pamiętasz moją nazwę, jak mam na Instagramie?
Cicho, po tak czy nie, nie mów tutaj kus.
No tak.
Ty pamiętasz, okej, no możesz, bo masz mnie na co dzień. Ale dziwnym trafem moja koleżanka nie
Ja cię, Kinga, ja cię widziałam ciągle na live'ie dawniej. Z Idzikiem tam pisaliście, że coś tam, o, na Klaudii pisałeś na grupie, obrażałeś ją, obrażała cię Kinia, wiesz. Pamiętam to doskonale. Ja pamiętam wasze buźki od lat.